Ale kierowcą zawsze byłem dobrym. Mało istotne, czy trzeźwy, czy pijany, zawsze prowadzę dobrze.
To dobrze, dobrze, chociaż ty potrafisz prowadzić.
Znaczy nie, nigdy tego nie powiedziałem. Powiedziałem, że dobrze. Ale czy potrafię, to nie wiem.
Ojejku.
<laughs> Ups.
Co?
Zajęte cholera, co nie widać?
Co? Gdzie on?
Wow.
Gdzie on kurwa?
Sprzedają na plaży, weźcie stąd
Tam. Już ich pogoniłem, spoko.
Jak ty kurwa wyglądasz, człowieku?
A na limuzyna.
No motor...
Jak to się stało?
Ode mnie nie chcą tu już kupywać.
Mi też nie.
Ode mnie też.
No to jedziemy dalej.
Co się stało?
Pająk płonie.
Wow. No nie.
Ale nie wychodzę z komisariatu, mam dwie poważne rany, ja... O, kurwa! O, przyjeżdża... Nie, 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 nie! O, ja pierdolę! O, kurwa! Dojechał... O.
Motor? Bez sensu.
No to teraz mechanicy.
Poczekaj, bo muszę poodwracać pojazdy.
Ja się sam wyautowałem.
Wow! O, dzień dobry, panie medyk. Dawno żeśmy się nie widzieli.
Gdzie on jest? O nie.
Panie medyk, sprawę mam ważną. Panie medyk.
Mantusz. Wow! Spizgany? Spizgany?
Tak?
Gdzie jesteś?
Latam kurwa sobie, a co?
Latam kurwa!
Czekamy na patykach?
Ręce!
Byłeś...
O!
Mary!
A!
Jadę. Przejmuję jeden.
Zakuwam. Dojeżdżam Edwardem.
Jaki kod jest na panów?
Dobra, słyszymy na dół.
Gdzie on wlazł?
Muszą być na dole. Nie wiem, to chyba...
Nice. Jeden policjant nagle ma biały mundur, także jak coś to uważajcie.
Motocyklista się wywalił?
Nadal trzymają odległość.
Jakie się... Tam Patriot? Patriot spadł?
Zbili się sami.
No, a co z rzeczami?
No oni się zajmą.
Przeniesiemy, nie ma problemu.
Jedzie dalej.
1073. O chuj! Ła! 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 Kurwa! Ła! Ała! Ała!
Wjeżdżaj kurwa, jedziemy na lody ty. Co ty na to? Dawaj, wbijaj się.
Powiedzie?
O kurwa! O kurwa! O kurwa! Dobra, jedziemy. Wstej! Wsiadajcie, wsiadajcie!
Kurwa.
Dobra, wskakiwać, wskakiwać, wstawaj, dawaj dziadek, właśnie.
Nie no, pojebało ich.
Pająk, chcieliśmy je pozbierać do kupy, <laughs> ale się skubańce rozmnożyły. Z klifu?
Ja pierdolę.
A few minutes later.
Jeszcze u góry.
Ale nie, dobra, tu u góry nie biegają, to można zebrać, to można zebrać.
Ja pierdolę! Czemu? Już wolałem jak na żywe!
Pająk jest mniej.
Jak mniej, kurwa?
No jest mniej.
Zabiliście! Co? Kury, kurwa, zabili.
Nie będzie na 10:50. Patrz, jadę na fullu i nie będzie 10:50.
Wow. Kilometr.
Dawajcie.
Mam prawo dojechać środek kierowanym pojazdem lokalnym, prawda?
Jo, jo.
Frizu, ratuj!
Co się dzieje?
Ratuj!
Prawo Mirandy wpisywać w tłumacz.
A! Idealnie!
Ola, o kurwa! O kurwa, ej, zajebał, ja pierdolę.
Anderson skasował Mary.
Gdzie go skasował?
10, 2,
10, 13?
Ała.
Zatrzymujemy ujedzie do kabasu na bazie, przyjeżdżają ponownie na drugą stronę kanału.
O kurwa. Ła.
Kurwa, leci jest. Spokojnie, spokojnie.
I tego, bagażnik miał około 300, 600.
I zajebiście, nie? Ło! Ała!
Nie mi nie godaj. Co ty zrobiłeś? No weź, kurwa. Debilu. Debilu jeden z drugim, no. Co ty chcesz, żebym ja zrobił teraz z tym? Do dupy mam ci to wsadzić? Czy o co chodzi? A jak wylewa się z tego?
O nie!
No to chlub ten głupi.